Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
Hej siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Uprosiliście, no uprosiliście w końcu odcinek z Sebą, za chwilę sobie do niego pojedziemy, zobaczymy, co u niego słychać, no i zamówimy jakieś jedzonko, także zapraszam. Dobra moi drodzy, ja już jestem u Sebastiana. Cześć Sebastian.
Tak.
Co tam u ciebie słychać?
No, w pracy jestem.
Wstałeś już?
Tak, dopiero.
Dopiero co wstałeś.
Mhm.
Co, kawkę pijesz?
Tak.
Aha, testujemy dzisiaj jakieś burgerki może, masz ochotę?
Dobra, to nie wiem, za pizzę wolę albo coś.
Aha, no to zobaczymy jeszcze, wybierzemy. Dobra moi drodzy, my już sobie zamówiliśmy nasze burgery z Johne Burga, bo jeszcze nie testowaliśmy, a dosyć popularne burgery i podobno dobre. Sebastian sobie wziął klasika w wersji L za trzydzieści jeden złotych, ja sobie wziąłem burgera miesiąca też za trzydzieści jeden złotych. No i sobie czekamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak smakowało. Dobra moi drodzy, nasze burgery z Johne Burga gotowe, tak wyglądają. Dosyć szybko przyszły, co nie? No, a tutaj macie cenę, sześćdziesiąt dwa złote. Widać.
Klasik.
Klasik to twój, mój jest ten drugi. Burger miesiąca, wielkie.
Co jeszcze?
Widać, że wielkie. Tutaj macie ulotkę Johne Burga. Bardzo dobre burgery. Podobno. Zobaczymy. Tutaj nam dali takie sztućce do burgerów. Zobaczymy sobie. O, widelec i... Dobra, tutaj jest Sebastiana. Otwórz. John Burg Classic, wersja L. Zapakowany ładnie. Zobaczcie sobie.
Dużo nie jest, nie, nie widzę.
Nie jest duży?
Nie.
Zobaczymy. dwieście gram mięsa podobno. I...
Tak, taki sobie. No.
Nie no, spory.
No.
Spory, spory. I zobacz, co my tutaj mamy w środku.
Ser, pomidor widzę.
Uuu, ładnie to wygląda. Ładnie rozpuszczony ser. Zobaczcie sobie.
Ma pomidor.
No, co jeszcze?
Jakiś ketchup, no, jakiś sos jakiś.
Jakiś sos.
Sałata.
No.
Nie, nie tyle.
Ładnie bułka tutaj przypieczona.
No, wiem, że to.
Fajnie to wygląda. Spróbuj sobie. Jeszcze mięsa nie spróbowałeś, ale sobie spróbuj.
Dobra. No.
Dobry jest.
Wiem.
Widzicie, dobry. Tutaj ser się rozpuszcza. Dużo składników. O. Fajnie to wygląda. Zobaczcie sobie teraz mojego. To jest burger miesiąca.
Wiem, to Pepsi.
O, Sebastian tutaj nalewa Pepsi.
Do burgerka. No tutaj brudną szklankę mi dałeś, to musisz mi wymienić. Jakieś brudno.
Zaraz zmienić.
Dobra, zobaczcie sobie teraz mój
Mm.
burger yy, miesiąca. I macie tak, musztardę, bułkę taką przypieczoną od spodu, pomidor, yy, tutaj ładnie ser rozpuszczony, dwieście gram mięsa i tutaj od spodu jeszcze sałata. No dobra, już tutaj nie będę go rozwalał, bo się fajnie trzyma. Spróbujmy go sobie. Fajna bułka. Dobra, próbujemy. Dobra, więc spróbuję teraz mojego. Mm, powiem wam. Fajne, soczyste mięso. Mm. Fajnie taki, taki ten ser rozpuszczony. Na razie się zapowiada naprawdę bardzo dobry burger, ale zobaczmy. Tak tutaj burger prezentuje się w środku, no naprawdę robi robotę. Tutaj widzimy mięsko usmażone na średnie. Sebastianowi też tutaj smakuje, no nie?
Mhm.
Jak na razie bardzo dobry. Sobie uja, zobaczcie sobie w środku. No, pycha. Dobra, moi drodzy, my już jesteśmy tu w końcówce. <clears throat> Jak Sebastian smakowało?
Mhm.
Bardzo dobry, jak za trzy dyszki opłaca się nawet, nie?
No.
Powiedzmy, nie? Jaką ocenę byś tutaj dał temu burgerowi?
Osiem.
osiem, bardzo dobry, nie?
Mm.
No, ja powiem wam, że też bez zastrzeżeń, nawet był, dałbym tutaj dziewiątkę, nie ma się do czego przyczepić. Naprawdę bardzo dobry burger, także my polecamy. A wy jedliście już burgery z Johne Burga? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. I oczywiście napiszcie, co byście chcieli, żebyśmy przetestowali następnym razem.